Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie On w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości. I polecił mi, abym przeszedł dokoła nich, i oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele. Były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy kości te powrócą znowu do życia? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty to wiesz. Wtedy rzekł On do mnie: Prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich: Wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wam daję ducha po to, abyście się stały żywe. Chcę was otoczyć ścięgnami i sprawić, byście obrosły ciałem i przybrać was skórę i dać wam ducha po to, abyście ożyły i poznały, że ja jestem Panem. I prorokowałem, jak mi było polecone, a gdym prorokował, oto powstał szum i trzask i kości jedna po drugiej zbliżały się do siebie. I patrzyłem, a oto powróciły ścięgna i wyrosło ciało, a skóra na nie się naciągnęła, ale jeszcze nie było w nich ducha. I powiedział do mnie: Prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha. Tak powiada Pan Bóg. Z czterech wiatrów przybądź duchu i powiej po tych pobitych, aby ożyli. Wtedy prorokowałem tak, jak mi nakazał, i duch wstąpił w nich, a ożyli i stanęli na nogach, wojsko bardzo wielkie. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. Oto mówią oni: wyschły kości nasze, minęła nadzieja nasza, już po nas. Dlatego prorokuj i mów do nich, tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela, i poznacie, że ja jestem Panem, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam mego ducha po to, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego, i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam. Mówi Pan Bóg. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w piśmie, zapytał, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? Jezus mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja, Alleluja,
Wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, prorok Ezechiel staje dzisiaj przed nami. Bibliści mówią o wierze w zmartwychwstanie u Żydów przez ten tekst ożywionych kości. Pozwólcie, że pójdę troszkę innymi myślami, inną torą egzegezy. Ezechiel ciągle upomina Izrael. Izrael już martwy. Sami oni o sobie mówią, że jesteśmy jak wyschnięte kości. Straciliśmy nadzieję. I oto Pan go wyprowadza i pokazuje mu potężną dolinę wypełnioną kośćmi. Każe mu prorokować, wypowiadać słowa, by powróciły ścięgna, by obrosły ciałem. I następuje odrodzenie kości, ale jeszcze nie mają ducha.
I dalej są martwe. I znowu mu każe, prorokuj nad tymi już gotowymi ciałami, aby w nie wstąpił duch. I wtedy prorokował i bardzo liczne wojsko stanęło na nogach. Wtedy Pan mu powiedział, synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. A oni mówią, wyschły kości nasze, minęła nadzieja już po nas. Czyli Panu Bogu w tym proroctwie chodzi całkowicie o coś innego, o ożywienie ducha narodu. Że są martwi jak cmentarzysko. I to wszystko może dokonać za działaniem Boga. I idąc po tych słowach narzekania Żydów, że wyschły kości nasze i minęła nadzieja już po nas, wtedy Pan daje nadzieję. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów ludu mój. I wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Panem. Udzielę wam mego ducha po to, byście ożyli i powiodę was do waszego kraju i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonałem. Żydzi są w niewoli, są bezradni, widzą swój krach. Przenosimy te zdarzenia do współczesności. Papież Jan Paweł II nazwał naszą cywilizację cywilizacją śmierci. Tą bogatą, tą północną kulę. Czyli powiedział prosto, zdążamy i będziemy trupami. W Warszawie papież się modlił, niech stąpi duch Twój i ożywi tę ziemię i odnowi tę ziemię. O tej cywilizacji mówi, że jest cywilizacją szatana, bo poszła w innym kierunku i owionął ją diabelski duch. Ale Bóg sprawi, że pootwiera nasze groby, bo nasze groby są tutaj wewnątrz. Tu jest śmierć, tu jest ta beznadzieja.
W pokazywaniu dziejów świata, mowy Boga ciągle wam mówię, że doszliśmy do takiego punktu, że w tej chwili tylko nam może Bóg dopomóc. I w tej beznadziei On jest nadzieją. Stąd też nie wolno nam się poddawać. Dopóki będzie na świecie otwarty jeden Kościół katolicki, żył jeszcze jeden ksiądz, mamy mieć nadzieję, bo Bóg jest w stanie to wszystko ożywić i powiedzie nas na obiecane ziemię, gdzie On będzie Panem. Siła ożywcza i napełnienie Duchem Boga wypływa z dzisiejszej Ewangelii. Sprytni saduceusze chcieli go złapać na jakiś haczyk. I oto Pan pokazuje, co jest naszą siłą, napełnianiem naszego ducha. Będziesz miłował Pana Boga swego. Mówiłem wam dzisiaj w konferencji, to wynika z dzieła stworzenia. Chwalenie Boga, miłowanie. Że podzielił się swoją potęgą, jestestwem i dał ci to człowieku. Święty Paweł mówi, bogami jesteście. Będziesz miłował całym sercem swoim, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Czyli wszystko, co posiadasz, jest ukierunkowane na Boga i służy Bogu. I mówi jasno Pan Jezus, to jest największe i pierwsze przykazanie. I druga część przykazania, podobna do pierwszego, wynika to z faktu stworzenia, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Jeśli to zrealizujemy w naszym życiu, to na pewno nasze kości ożyją.
I idę, moi kochani, do drugiej części kazania. Zajmujemy się tematyką kapłaństwa. Idziemy za tekstami księdza Ottaviano Micheliniego Włocha i przyglądamy się przestrogom Pana Jezusa przesłanymi przez tego kapłana do serc kapłanów całego świata. Rzeczywistość polska do niedawna miała 30 lat opóźnienia do Zachodu, później 20, a dziś praktycznie już gonimy Zachód w tym, co oni powprowadzali. Dochodzimy do tych przestrzeni rozkładu. Stąd te słowa Pana Jezusa wypowiedziane prawie przed 20, 35 laty, to dziś, patrząc na realia polskie, są nieprawdopodobnie aktualne i otwierają serce. Pan Jezus pragnie, aby Jego kapłani byli święci. I stąd prosi, że nie powinni polegać w sprawach tych ziemskich i w swoim działaniu na środkach ludzkich, jak to czynią inni. Nie powinni polegać na ludziach, ale na moim miłosiernym sercu i niepokalanym sercu Maryi. W wielu punktach w działaniu mnie nieraz nie rozumiecie. Nieraz komuś mówię prosto w oczy, ty tylko myślisz po ludzku, a zapominasz, że jest Bóg. Stąd też ogarnia nas lęk, bo jak kalkulujemy w ludzkich siłach, to kto się z was porwie na szaleństwo świętego Franciszka, świętego Franciszka Salezego, Jana Bosko. Święty Jan Bosko zaczął budować bazylikę. Kto był w Turynie, to widział, mając zero kasy. Wiecie, jaka perełka jest? Budował na obrzeżach miasta, a dziś miasto go wchłonęło i jest w centrum miasta. Wszyscy by chcieli, co mi doradzają, abym wziął papier i napisał. Koszta tego wyniosą tyle. Jak pójdziesz na Grunwald, to się musisz z tym liczyć, z tym liczyć. To jak zaczniesz kalkulować, to się nie ma co z domu ruszać.
W istocie waszej i naszej kapłańskiej Bóg powinien być pierwszy. A my tylko wszyscy myślimy po ludzku. Stąd też nie dziwcie się, że czasami będę tak ostry, jak dziś wobec niektórych z was, że przerywam, no bo jak nie ma krawata ustrojonego na ołtarzu, a ktoś do mnie przyjeżdża, nie wie, to nie mój problem. To już nie mój problem. Bo ja bym musiał cerkwi w przedszkole. Tak samo powiedział Pan do Piotra. Idź mi precz z oczu, szatanie, bo myślisz po ludzku, a nie po Bożemu. Musi nastąpić całkowita nasza zmiana myślenia. Przeciwnik nas ciąga tylko na ziemię i na liczenie w potęgę człowieka. My musimy liczyć, że jest potęgą jest Bóg. Możesz mieć zero kasy, ruszamy w dzieło. Potrzebna jest wiara i Jemu zaufanie. I wszystko, co będziesz robił, jest robione dla Niego i przez Niego. Dlatego też boją się kapłani dziś podejmować jakichkolwiek wyzwań. Bo jest moda myślenia po ludzku. Będziesz pracował z młodzieżą, albo pedał, albo pedofil, od razu jest pułapka. Cokolwiek nie zrobisz. A może... Dlatego jeśli Bóg jest tym pierwszym odniesieniem, uwierzcie, wszystko się udaje. Pan Jezus, to jest szósty punkt tego odniesienia, że pierwszy jest Bóg i On nie zostawi. Dalej Pan Jezus mówi, że kapłani są moimi pomocnikami. Jaką daje Pan na tamte czasy smutną rzeczywistość, to było przed 35 laty, ale z wyjątkiem kilku z nich nie mają oni poczucia tej godności, że jest pomocnikiem Pana. Kogo poślę? Poślij mnie. Ja mam Ciebie. Pan tak działa, tak ustawia. My byśmy chcieli, żeby wszędzie Bóg ingerował, dawał znak. Macie kapłanów. Oni mają pełnomocnictwo Boga. Tu jeszcze mówi mocniej Pan Jezus. Są oni moimi ambasadorami, moimi zaufanymi wobec ludzi, rodzin i narodów.
A jak to dobrze, że dziś staje przed nami dzisiaj święty Bernard. To jest ambasador narodów. Europa go cała posłuchała. Jak głosił kazania do rycerstwa o krucjacie, kiedy ona ruszała, przecież to były tysiące ludzi. To miał taki posłuch, że na beczkach ustawiano kolejnych mówców, którzy powtarzali jego słowa. Rozumiecie? Tak był ceniony, wszyscy go chcieli słyszeć. Spadli na pomysł, ustawiono beczki. Czy tam, Artur, jesteś, ja mówię słowo, ty usłyszałeś zdanie, obracasz się, powtarzasz, następny powtarza, ty się odwróciłeś, ja znowu mówię słowo. Tak głosił kazania święty Bernard. Miał takie wzięcie. Kiedy patrzymy na papieża Jana Pawła II, czy nie był to ambasador narodów? Przy szalejącym komunizmie, przy tylu przekręctwach, jednak go głowy państwa zapraszały. Warunek jego przyjazdu to musiało być zaproszenie głowy państwa i episkopatu. Papież to szanował. Dziś potrzeba nam takich kapłanów, którzy by byli zaufani Boga wobec ludzi, rodzin i narodów. Takimi ambasadorami w XIX wieku był święty Jan Vianney, Jan Bosko, jak miał wykład w Paryżu, spotkanie, pełne kościoły były. Gazety liberalne śmiały się z jego prostactwa, kimże on jest. Jakaś była wzmianka, że dziwne poruszenie w Paryżu, bo przyjechał jakiś Włoch, Don Bosco. Znam to z ćwiczeń ze studentami, kiedy na ten temat artykuły tworzyli i wynajdywali przeciekawe fakty historii, które dla nas dziś są szokujące. Dla mnie współczesnym ambasadorem narodów to jest ksiądz Tadeusz Rydzyk. Potrafił pociągnąć. Pociągnąć tyle rodzin, tyle ludzi. Potomni będą podziwiali te dzieła. I Bogu dzięki, że pamięć jest krótka, bo jakby się opisało to wszystko, co się działo za naszych czasów wokół jego osoby, to można tylko wołać o tempora, o mores, o czasy, o zwyczaje.
Kolejny punkt o tajemnicy kapłaństwa jest niesłychanie mocny. Kapłani mają rzeczywisty udział w moim wiekuistym kapłaństwie. Czyli jak ja powiem do księdza Bogusia, ty jesteś kapłanem na wzór Melchizedeka, nie przesadzam. Masz być. Jest piękna litania. Znajdźcie ją do Chrystusa wiekuistego kapłana. Niesłychanie piękna. Przez ten udział w rzeczywisty, wiekuistym kapłaństwie kapłan jest inicjatorem wszelkich większych zajść i wydarzeń nadprzyrodzonym w moim ciele mistycznym, mówi Pan Jezus. Radio Maria utworzył kapłan. Wspólnotę Rodzina z Mamre utworzył ksiądz Włodziu Cyran. Wzgórze Miłosierdzia utworzył ksiądz Krzysiu, tutaj niedaleko w Stryszawie, obok Kundzi Siwiec. To są ogromne dzieła, które wchłaniają tysiące ludzi. Bóg błogosławi, a ilu zgrzyta zębami. Tylko Bogu możemy dziękować, że na polskiej ziemi są tacy szaleńcy kapłani, księża. To jest siła napędowa. Takich wzgórz miłosierdzia w Polsce powinno być z 50, żeby poszatkować ludzi, żeby mieli bliżej. Takich miejsc jak Wąwolnica u księdza Jana Pyzioła Infułata w Lubelszczyźnie powinno być minimum 100 po Polsce. A dlaczego? No bo ci kapłani weszli w ten dar wiekuistego kapłaństwa Pana i są inicjatorami wszelkich większych zajść i wydarzeń nadprzyrodzonym w ciele mistycznym. I Bogu dzięki, ja tylko wymieniłem kilku, których bliżej znam. Ale tych szaleńców bożych na ziemi polskiej jest wiele. Wy zamykajcie ich, zadekretujcie, się przekonacie, jaka ta ziemia będzie. Wygnano kapłana z waszych rodzin, z waszych serc, stąd co się dzieje? Wejdźcie na wasze ulice, idźcie na dyskoteki młodzieżowe, wejdźcie w programy telewizyjne, internetowe.
Pan mówi, że kapłani powinni być hostiami ofiarującymi się za zbawienie swych braci. Żertwa ofiarna, przyjmująca wszelkie cierpienia, doświadczenia, krzyże. To nie lektyka, nie baldachim nad głową, nie bezstresowe życie, że ktoś ci rano nogi umyje, wieczór ci uczesze cię, przyniesie ci jedzenie, masz gotowe wszystko. Hostia ofiarna to jest ubiczowane ciało. To jest 5480 ran i uderzeń. To są powbijane ciernie w głowę. To jest przebite serce, przebite nogi. Za to Bogu trzeba dziękować. Bardzo zniszczono wymiar kapłaństwa. Pan mówi to, że to jest wielkim grzechem zbawiać duszę czysto środkami naturalnymi, inteligencją i czynem. Nacisk na strój, elegancki mankiet, złota klamra, obrączka złota na ręce, buty w najnowszym układzie, szpiczaste, różne, spodzień odpowiedni, fryzura wyczesana, perfum rzucone, że na 2 kilometry czuć. <clears throat> Elegancja słów, czynu, działania. Nie, tam nie ma Boga. Pan mówi, że jest to grzech ciężki zbawiać ludzi środkami czysto naturalnymi. Ma inteligencję, błysk medialny, liczą mu punkty. Ale Bóg nie daje punktów. A skoro Bóg nie daje punktów, wy nic nie otrzymujecie. Macie szpanerstwo, macie błyskotliwość, macie pokazanie się, zaliczenie punktów. I najczęściej kończymy to, że nasz kapłan jest do tańca i do różańca. Stąd Pan mówi bardzo jasno, każda zewnętrzna czynność kapłana jest próżna i żadna, jeżeli brak mu wiary, miłości, cierpienia i modlitwy. To są trzy elementy składowe siły kapłana. Wiara, miłość, cierpienie i modlitwa. Amen.